Skończył się już kwiecień, tocy pojawiły się w FIFA dwadzieścia trzy, więc gra ostatecznie zmierza ku wymarciu, gdyż jesteśmy na etapie, w którym nawet jeśli jakaś osoba trafi dobrą kartę wartą ze dwa miliony monet, to każdy będzie mógł powiedzieć jej, że nie ma się z czego cieszyć, przecież my mamy już maj i taka karta w grudniu to by było coś, a teraz średnia cena składu napotkanego w fut Champions wynosi prawie dwadzieścia milionów monet, a za miesiąc wraz z końcem toców połowa graczy i tak rzuci FIFA dwadzieścia trzy w kąt. Takich argumentów nawet nie da się zbytnio podważyć, no bo jest jak jest, ale też z tego powodu mamy tutaj dzisiaj jedną z najdroższych ekip tanie, ale dobre w historii, której cena wynosi milion czterysta tysięcy monet, przy czym napastnik De Jong jest zawodnikiem możliwym do pozyskania jedynie drogą S B C kończącego się za pięć dni. W każdym razie prezentowany tutaj skład zawiera w sobie aż siedem kart Team of the Season, a z racji na fakt, że jedna z legend trybu kariery sprzed lat, a konkretnie Mohamed Kudus, posiada jako skrzydłowy aż siedemdziesiąt osiem defa, mając przy tym dziewięćdziesiąt sześć tempa, tym zespołem można grać praktycznie na każdej formacji dostępnej w grze, ale oczywiście te, które polecam i których sam używałem, to trzy cztery dwa jeden, cztery dwa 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 i cztery trzy dwa jeden. Patrząc teoretycznie, ta ekipa nie ma żadnych poważnych wad, a co najwyżej lekkie niedociągnięcia, bowiem tego co najważniejsze, czyli tempo, zdecydowanie tutaj nie brakuje i średnia pace'a nawet u środkowych obrońców wynosi aż osiemdziesiąt osiem. Jednocześnie w każdym sektorze boiska panuje względna równowaga i na szpicy biega ogromny De Jong wspierany przez niższego o dziesięć centymetrów Bergwijna czy Martiala, a w środku pomocy podobną różnicę zauważyć można między Phillipsem oraz Rice'em, którego testowałem nawet na środku obrony, no jak się okazało, Anglik na tej pozycji radzi sobie całkiem przyzwoicie, a wchodzący w środek pomocy zamiast niego Emerson ze swoim tempem wynoszącym dziewięćdziesiąt totalnie gasił swoich rywali i był dla nich ciemiężycielem trudnym do przejścia. Podstawowe minusy tego składu są więc takie, że Ashley Cole nie ma zbyt wielkiego pojęcia o strzałach, obaj boczni pomocnicy w domyślnym ustawieniu trzy cztery dwa jeden są lewonożni, no i oczywiście Nathan Ake jest środkowym obrońcą mierzącym sto osiemdziesiąt centymetrów, co w teorii nie robi wielkiego wrażenia, no ale za to w praktyce spore wrażenie robi ta drużyna i szczerze mówiąc sam byłem zdziwiony, że ekipa za niecałe półtora miliona monet może grać aż tak dobrze, no ale w końcu mamy już maj i piłkarzy takich jak Kudus czy Bergwijn kupić można za kilkadziesiąt tysięcy monet, podczas gdy nie odstają oni zbyt mocno poziomem od podobnie ocenionych, ale ewidentnie droższych konkurentów. No wręcz muszę przyznać, że chociaż Anthony Martial jest najdroższym piłkarzem w tym zespole, to zawodnikiem, który zrobił na mnie największe wrażenie, jest i tak właśnie Bergwijn, bo pomijając fakt, że jest to ukryta bestia, ten gość posiada wszystko, co potrzebne jest idealnemu napastnikowi na każdej pozycji. Tempo na dobrą sprawę wygląda jak u Ronaldo Nazario, strzały są tak silne i dokładne, że nawet słabszą nogą Holender bez problemu niszczy najlepszych bramkarzy.
Odczuwalny dribbling wygląda tak, jak pokazuje to karta, krótkie podania ocenione są na dziewięćdziesiąt dwa, a dodatkowo Bergwijn ma najgrubszą możliwą sylwetkę i aż dziewięćdziesiąt siły przy wzroście wynoszącym sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, więc to jest prawdziwy rzeźnik. Gość nie jest wielkim sztywnym klocem, bardziej wygląda jak skrzydłowy, ale jednocześnie jest silny i skuteczny niczym najlepsi napastnicy. Ledwo ponad sześćdziesiąt tysięcy monet, a jest to zawodnik, którego warto kupić sobie tylko po to, by posadzić go w roli rezerwowego, no gdyż to jest po prostu game changer. No i bardzo podobny do niego jest także Mohamed Kudus, z tą różnicą, że strzały Ganijczyka są nieco słabsze i on sam odczuwalnie ma nieco mniej siły, no ale za to jest szybszy od Holendra i na dobrą sprawę jeszcze zwinniejszy, a wspomniane siedemdziesiąt osiem defa robi już tutaj sporą różnicę, więc to też rzeźnik, którego warto mieć w zanadrzu, bo za trzydzieści pięć tysięcy monet trudno chyba obecnie kupić lepszego skrzydłowego. Z całej ofensywnej czwórki najgorzej wypada więc De Jong, bowiem umiejętności umiejętnościami, ale jego wzrost przeszkadza nieco w dryblingu. I dlatego jest to w tej ekipie zawodnik, który czeka na podania i skupia się przede wszystkim na wykańczaniu akcji. No jak wiadomo, tych akcji jest sporo, skoro ma on obok siebie trzech tak podobnych łotrów jak Kudus, Bergwijn oraz Martial. Przechodząc w środek pola, bardzo dobrze spisuje się tutaj Phillips, którym w tej wersji miałem okazję zagrać dopiero po raz pierwszy, no ale jak się okazało, Anglik fantastycznie wspiera defensywę, a jego tempo ocenione na osiemdziesiąt trzy realnie zdaje się być jeszcze lepsze, co powoduje, że Rice stoi nieco w jego cieniu. Jednak jak na gościa wartego czterdzieści tysięcy monet, piłkarz West Hamu sprawuje się bez zarzutu i w sumie byłby on wręcz niesamowity, gdyby tylko jedna umiejętność została u niego podwyższona, chociaż o kilkanaście punktów. A mowa tutaj o zwinności, bo na obecnym etapie wśród tak nakoksowanych kart u każdego rywala ta umiejętność szybkiej zmiany kierunku biegu jest bardzo ważna. No i dlatego też, pomimo faktu, że Nathan Ake mierzy sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, z piłkarza Manchesteru City da się zrobić spory użytek, bowiem z tym tempem i niesamowitą zwinnością jak na środkowego obrońcę, która ukryta jest w dryblingu ocenionym aż na osiemdziesiąt trzy, Ake jest w stanie nękać wszystkich oponentów od Toty Ronaldinho po Toty Mbappe. No a że dodatkowo jest to bardzo silny zawodnik ze skocznością wynoszącą dziewięćdziesiąt dziewięć, Holendra wcale nie jest tak łatwo przeskoczyć i jego cena wynosząca dwieście tysięcy monet zdaje się wcale nie być przesadzona. O dziwo Ake był lepszy nawet od Gertrajdy, który ma jeszcze więcej tempa, jest wyższy o pięć centymetrów, a jego dribbling wynosi aż osiemdziesiąt osiem. Natomiast to, że piłkarz Feyenoordu był przy nim słabszy, nie znaczy, że był słaby.
Bo Geertruida to też absolutny rzeźnik, który może co najwyżej momentami ma lekkie problemy z przyspieszeniem, ale ogólnie fakt, że możemy kupić obecnie takiego stopera za pięćdziesiąt tysięcy końców, no najlepiej sugeruje nam, że gra jest już na ostatniej prostej do wymarcia. Bo mamy tutaj skład za nieco ponad milion monet, który po pierwsze znalazł się w serii Tanie, ale dobre, a po drugie jest w stanie przeciwstawiać się najpotężniejszym ekipom napotkanym fut Champions. Jeśli trzeba ruszyć z kontrą, średnia tempa u napastników wynosi tutaj dziewięćdziesiąt cztery i pół. Jeśli trzeba się bronić, to aż siedmiu piłkarzy ma co najmniej podstawowe pojęcie o grze w obronie. Jeśli przyda nam się atak pozycyjny, z tym też nie ma problemu, bo nawet środkowi obrońcy mają krótkie podania ocenione na dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt trzy. A jeśli rywal już bardzo się zamuruje i trzeba szukać jakichś alternatyw typu wrzutka w pole karne, to będzie tam czekać potężny De Jong stworzony dosłownie do wykańczania takich sytuacji, więc tak jak wspomniałem, to jest już skład, który można pozwolić sobie na wszystko z wykorzystaniem każdej formacji, a jedyne co stoi pod znakiem zapytania to gra De Gei. Nie biorę się z reguły za ocenę bramkarzy, bo jeśli są średni, to nie jestem w stanie ich wyczuć, przez co ogólnie jest to dla mnie zbyt subiektywne. No a właśnie o Hiszpanie nie mogę powiedzieć, by był on jakiś wybitny, ale też nie zauważyłem, by popełniał jakieś poważne błędy. I to sugeruje nam, że jest on po prostu średnim, poprawnie grającym golkiperem, któremu trochę jeszcze daleko do umiejętnościami, jakie prezentuje chociażby Toty van der Sar. Natomiast jeśli na start toców dostajemy tyle tak użytecznych kart, z użyciem których można budować grywalne zespoły, no i przede wszystkim, które kosztują prawdziwe grosze, to pytanie, co będzie dalej. Czy to jest miesiąc, który tak jak zawsze wyniszczy rynek? I czy za ten miesiąc będziemy w stanie zbudować hybrydę z toców, która będzie kosztować mniej niż milion monet, a realnie będzie jeszcze lepsza od składu, który przygotowałem na dzisiaj? Póki co nie wiem, ale domyślam się, że tak, tylko że problemem, jak to zwykle bywa w FIFA dwadzieścia trzy, będzie prawdopodobnie zgranie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!